Łukowscy policjanci i mokotowscy kryminalni zatrzymali oszustów, którzy tak zwaną metodą na wypadek wyłudzili od mieszkańca naszego miasta blisko 150 tysięcy złotych oraz złotą biżuterię. Na początku tego tygodnia do mieszkającego w Łukowie 85-latka zadzwonił podający się za jego syna oszust. Niestety senior uwierzył mu i myślał, że rozmawia z synem, który miał spowodować poważny wypadek drogowy i trafić do więzienia. Sądząc, że mu pomaga, przekazał w nocy fałszywemu adwokatowi oszczędności życia. Zdenerwowany 85-latek dopiero rano zadzwonił do syna i zapytał się o wypadek. Gdy syn powiedział mu, że nie było żadnego wypadku i słyszał historię od ojca, to zorientowali się, że senior padł ofiarą oszustów, że przekazał im oszczędności życia. O oszustwie powiadomili policję. Wyjaśnieniem sprawy zajęli się łukowscy kryminalni, którzy swoje działania skierowali na teren województwa mazowieckiego. Współpracując z mokotowskimi kryminalnymi, ustalili, że związek z oszustwem może mieć mieszkający w pobliżu Warszawy 44-latek, a także dwójka nieletnich. Zatrzymany mężczyzna, 15-latek oraz o rok starsza jego koleżanka twierdzili, że nie mają nic wspólnego z oszustwem, że nigdy nie byli w Łukowie. Jednak mundurowi nie uwierzyli w ich zapewnienia i odnaleźli u nich biżuterię 85-latka oraz jego gotówkę. Jeszcze tego samego dnia 44-latek trafił do łukowskiej komendy i usłyszał zarzuty w prokuraturze. Grozi mu do 10 lat pozbawienia wolności. Wobec mężczyzny zastosowano środki zapobiegawcze. Natomiast nieletnimi zajmie się sąd rodzinny nieletnich. Sprawa ma charakter rozwojowy, łukowscy kryminalni nie wykluczają kolejnych zatrzymań. Przypominamy, policjanci nigdy telefonicznie nie informują o szczegółach prowadzonych czynności, nie żądają również wypłaty pieniędzy i przekazywania ich w umówionym miejscu. Taki telefon świadczy o próbie oszustwa. Należy wtedy przerwać połączenie i natychmiast poinformować o nim policję.